No to tak, co, cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Roblox Jailbreak. Dawno w to ogólnie nie grałem, ale z tego co widziałem, dodali ciekawe rzeczy, mianowicie jest zima. Dodali jakieś czołgi, pewnie też po miliony. I coś, co mnie najbardziej ciekawi, czyli Security Camera. Kolejny Javeler Store i nie wiem, co to jest, Speed Motors, chyba jakieś auto. Ale zobaczmy sobie policji te kamery czy coś. O kurde, ale to wygląda teraz. No nieźle. Dobra, zobaczmy może gdzieś... O, tu chyba jest kolejny Javeler, czy nie? Czy nie? Czy co to jest? To jest kolejna baza policyjna, tak? To jest chyba... A, to jest do wynajęcia dom. Hmm, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Nie wiem, gdzie jest kolejny Javeler. W sensie nie widzę go na razie nigdzie. A nie, przecież ja mam znaczniki tutaj. Ale to nadal nic nie widzę tu. No chyba, że może źle patrzę coś. Bo tak jakby tu były dwa, dwie rzeczy. A, samolot leci. A, bo tu jest to coś. Zobaczmy kamery. Gdzie one są w ogóle? Nie ma ich chyba. A nie, tu są. Next. Co to jest coś? A, to jest ten sklep. Ty, no niezłe, niezłe. Tylko tak trochę dziwnie to wygląda. Co to jest? Jakiś pociąg? Bank chyba? No da to niezłą przewagę dla... Gdzie to jest? A, wezmę sobie strój mój. Policja, raport. Paycheck. Swan bonus. No, spotting, co? Nie, nie zdążyłem przeczytać. Dobra, wezmę sobie jakoś, no bo mam niby ten, ale ja chcę jakieś auto sobie zespałnić. Więc tylko muszę sobie je znaleźć. Tylko jak to się przewija? A. W ten sposób. Ła, co się... No co jest? Gdzie jest moja broń, kurwa? Co za cud? Ej, w ogóle typ lata? Co jest? Czy ja dobrze widziałem, że typ naprawdę latał tam? Typ lata, nie? Co za oszust.
Ale chyba nie żyje, ale nadal lata. Widzicie to? Typ normalnie lata. Chyba życzę mu bana. Gdzie on jest? Jaki on ma nick? Dobre pytanie. Typ ma... Gdzie tu jest wejście na górę? Było przecież wejście na górę. Gdzie tu jest ten? Jaki on ma nick? Dobre pytanie, bo to jest nierealne. Że typ naprawdę hakuje, nie? No co tam jest strzelasz? Wariacie. Gin. Dobra, a więc to tak się gra teraz w tą grę. Latają hakerzy jacyś. No w sumie jak to się mówi, bywa i tak. Nie grałem w tą grę chyba już ponad rok, więc też mogę trochę nubić, aczkolwiek no. A boi się teraz uciekać, ale to mnie nie interesuje, to nie chce mi się. E, zobaczmy, co tu jest dalej. No a ten nadal lata, nie? Bo wiem, jakie ma buty przynajmniej, to sobie go znajdę za chwilę. Tylko muszę gdzieś podlecieć w jakieś ustronne miejsce, żeby mnie nikt nie zabił w międzyczasie. Co to jest? Bazy jakieś? A, bo to jest... A, dobra, to jest iglo. On, typ miał jakiś dwuczłonowy nick. Chyba to był ten. A, to był na bank ten. No. A jak tu się wstaje? V. Oko. Co tu jeszcze dodali? Dodali... Co to jest? A, to jest ten, jak to się nazywa? Terasa dla aut. Gdzie tu możemy podlecieć jeszcze? Zobaczyć, co dodali. No z tego co widzę, to nie jest zbyt wiele miejsc takich. No fajny ogólnie ten statek jest, podoba mi się w ogóle, ale no cóż. Możemy sobie otworzyć safe. Gdzie to jest? Open safes. Open. Candy? O, dostałem lepszy safe. Kto by się spodziewał. I to tieru trzecie, czwartego, co?
Taksi, to taksi już mam chyba. No mam duplikat. W sumie już chyba nic nie zostało do roboty, także dziękuję wam za oglądanie tego i zachęcam do zostania na kawałku z Arsenala. No to co, jesteśmy już w Arsenalu, zobaczmy, co wypadnie. Już dziewiętnasty dzień jest duży, więc musi być coś giga dobrego. No cóż, jednak nie. A zachęcam was jeszcze do zostania na części z Fortnite'a, w której otworzymy sobie kolejny któryś z prezentów. No to co, na start dodali jakąś anime dziewczynkę czy coś. Nie wiem do końca nawet co to jest tak w zasadzie. A, to anime dziewczynka, to nie. Chociaż to nie. Nie, to też jakieś gówno jest. Dobra, przenosimy się do już festiwalu zimy. I dzisiaj otworzymy sobie... Dobra, w sumie nie, chyba wydaje mi się, że... Kurczę, no ciężka sprawa. Tu pewnie będą fałdolce. Ten duży to pewnie jakiś skin jest. A ja wezmę sobie może ten malutki. Czekaj, co o szesnastej? O kurwa, no to... Yy, do zobaczenia za czterdzieści pięć minut. O, udało się. W końcu doczekałem się. No to co, zobaczmy co w tym będzie. To brzmi twardo dość. Tak mi się wydaje. Więc zobaczmy co w nim będzie. Hmm, bombka. No to dlatego tak twardy dźwięk był, jak kostkę bruku dostałem. W sumie nawet kilka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, więcej niż dziewięć kostek bruku. Dobra, odbierz. Nie potrzebuję tego w zasadzie, ale no cóż. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.